Wydałam ponad 70 tysięcy na SEO i powiem Ci, jak masz nie popełnić tego błędu. Przede wszystkim chcę, żebyś wiedziała, wiedział, że agencje SEO mają dwa bardzo dobre działy. Jest to dział sprzedaży i jest to dział prawny. Zanim podpiszesz umowę robienia SEO dla Twojej firmy, przede wszystkim zorientuj się, o co w tym całym SEO chodzi. Miej ogólny pogląd, ponieważ potem będziesz dostawać te raporty i tylko będziesz kiwać głową, a nie będziesz tego rozumieć. Dlatego najpierw zrozum, o co chodzi SEO. Potem zastanów się, czy nie jesteś w stanie tego SEO zrobić trochę bardziej in-house'owo, czy od razu musisz brać do tego agencję. Oczywiście nie chcę powiedzieć, że wszystkie agencje SEO są złe, natomiast moje doświadczenia są bardzo złe. Dlatego ja postanowiłam, jeżeli już będę robić SEO, to tylko wewnętrznie w firmie. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, dowiedz się, czy ty i twoja firma faktycznie tego SEO potrzebujecie, ponieważ nie każda firma potrzebuje SEO. Może wystarczy ci inna forma reklamowania w Google, zanim wydasz dziesiątki tysięcy, by wyświetlać się w pierwszym top 10 na daną frazę.